Witam Was serdecznie. Coś krótkiego, takiego rundowego. Nie żadne zapowiedzi, ale dotyczące walk, które miały być. Na szczęście przetrwała na razie walka Granados kontra Conor Benn, po której sporo się spodziewam. Dobrze znam Granadosa, mój człowiek z Chicago. Mój człowiek przesadziłem, ale dosyć, dosyć dobrze znam jego karierę. Przegrał parę takich dziwnych pojedynków, których nie powinien przegrać, natomiast zawsze jest walczakiem. Natomiast Conor Benn e, będzie miał co robić. E, e, miałem też e, mówić o walce Washingtona z Michaelem Coffey, którego znam bardzo dobrze, równie dobrze jak jego trenera. Natomiast no nie będę o tym mówił, bo tej walki już nie ma. Po raz kolejny pandemia czy COVID uderzyła. Ta karetka, którą słyszycie, albo nie, to nie po, nie po mnie. Michael Coffey, który bardzo chciał tego Geralda Washingtona, bo e, kiedy rozmawiałem, a rozmawiam dosyć często z jego trenerem Josue Aguilarem, to mówił, potrzebujemy gościa z nazwiskiem, gościa, który walczył o coś. Mamy główną walkę wieczoru na Foxie, to się liczy. No i, i zamiast tego Geralda Washingtona będzie, będzie Rice, którego specjalnie nikt nie zna, trzynaście zwycięstw, sześć porażek, dziewięć K O. Jedyną walkę, jaką jego widziałem, to była sprzed czterech lat z Tony Yoką. Natomiast Tony Yoka miał wtedy, nie wiem, dwie czy trzy walki. Tej walki nie będzie, to znaczy inaczej, nie będzie walki Coffey kontra Washington, zamiast tego będziemy mieli Coffey kontra, kontra Rice. Postaram się pogadać, jak wyglądała ta sprawa z punktu widzenia i samego zawodnika, i trenera. Ja lubię Michaela Coffey, bardzo normalny gościu. Nie mówię, że to żaden wielki killer, jeśli chodzi o wagę ciężką, ale fajnie się rusza, bije mocno z obu rąk. Do tego bardzo, bardzo normalny gościu. Natomiast e, informacja, która, która nie wiem, w jakiś tam może sposób e, pomóc Cieślakowi, bo e, dziwne, bo niby co ma wspólnego Cieślak z Canelo i Calebem Plantem. No a słyszałem, słyszałem, że być może nie chciano robić tego samego dnia walki, także chyba tego problemu już nie będzie, jeśli chodzi o walkę Michała Cieślaka z Briedisem. Ciągle jest celowana osiemnastego lub dwudziestego piątego września. Jeśli osiemnastego września, to już prawdopodobnie nie będzie kolizji w walce, wa-, z walką Canelo kontra wspomniany Plant, dlatego że Plant się z negocjacji wycofał. Inaczej, wycofało się, wycofała się ekipa Canelo na życzenie samego Canelo, kiedy, kiedy włączył się do akcji Al Haymon i po pierwsze zaczął mówić, że te pieniądze, które do tej pory były negocjowane, bo panowie, jak zresztą podaje Mike Coppinger z E S P N-u, byli bardzo blisko, to jednak da się zrobić więcej, a po drugie, dlaczego nie zrobimy, po raz kolejny wrócił do tematu, dlaczego nie zrobimy kolejnej, kolejnej promocji? No nie mogą zrobić kolejnej promocji, bo Canelo Alvarez walczy na D A Z N. Tu nie można zrobić kolejnej promocji, no bo jak część, część subskrypcji D A Z N pójdzie na Canelo, przepraszam, na, na Planta, jak to w ogóle zrobić? Nawiasem mówiąc, zgadzam się. Ja nie wiem, czy to byłaby taka wielka strata. To byłaby wielka strata na pewno dla Canelo, bo jemu zależy na zjednoczenie tych pasów super średnich. To jest ostatni pas, który mu brakuje, natomiast zgadzam się z Benavidezem, że Plant to nie jest żaden wielki rywal dla Canelo, ponieważ nie ma, nie ma ciosu. No, widzieliśmy już paru pięściarzy, którzy nie mają ciosu i którzy uważali, że są w stanie coś zrobić, chociażby ten ostatni na walce, którą, którą oglądałem, Dallas. Okazuje się, że nie. Okazuje się, że jak nie masz ciosu i w którejś piątej, czy szóstej, czy czwartej, wszystko zależy, kiedy Canelo będzie chciał, traci, e, traci do ciebie jakikolwiek respekt, to później zaczyna się rzeźnia i, i, i nie ma walki. Ja myślę, że bardzo podobnie byłoby z Calebem Plantem, także ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało. E, jeśli, jeśli by ta walka miała wrócić, to musiała, musiałyby strony usiąść do dyskusji teraz, no bo y, mamy sierpień za parę dni, a osiemnastego września to już w ogóle jest bardzo blisko, jeśli mówimy o, o rozmowach na tym poziomie, o tych, o tych pieniądzach. Zobaczymy, czym to się skończy, ale kto wie, może się data zwolniła dla Briedis kontra, kontra Michał Cieślak. Szkoda by była, szkoda by była, natomiast e, nie wiem, jak do tego specjalnie podejść, bo pewnie zaraz niektórzy, niektórzy skoczą tutaj i powiedzą, o czym ty w ogóle mówisz, miałeś o takich walkach nie mówić. Myślę o tej konferencji, którą przed chwilą oglądałem, zapowiadającą walkę De La Hoyi z, z Vitorem Belfortem. Ja zawsze byłem fanem Portugalczyka, no bo to był gościu, który, który dysponował w U F C, przypomnę, e, przypomnę, ciekawa kariera, bo mistrz świata w lekkiej i w ciężkiej. Nie jednocześnie, natomiast e, jakby nie było, te kategorie są parę kilogramów od siebie, od siebie oddalone, natomiast posiadał zawsze jedną rzecz, której zawodnicy, którzy starali się robić te takie cross promocje, czyli, czyli walczę z gościem z M M A, ale to jest zapaśnik. No nie, Belfort to nie jest zapaśnik, to jest gościu, który ma, nie wiem, trzynaście czy czternaście nokautów w, w U F C, jest, jest w pierwszej trójce czy w pierwszej czwórce najlepiej nokautujących w historii tej organizacji, czyli, czyli tutaj petarda jest i według tego, co podaje E S P N, kompletnie normalne zasady. Normalna walka pięściarska. Stan Kalifornia powiedział, że nie będzie miał problemu usankcjonować pojedynku De La Hoyi, który po raz ostatni walczył trzynaście lat temu, z Belfortem, który po raz ostatni walczył, przegrał przez K O trzy lata temu, w U F C walczył oczywiście, przegrał, przegrał trzy lata temu. Nie będą mieli problemu, żeby to u, usankcjonować i z tego zrobić normalny pojedynek pięściarski. Czyli normalnie wszystkie, wszystkie reguły, które, które komisja ma, kiedy, kiedy walczą normalni pięściarze. De La Hoya jest normalnym pięściarzem, czy był normalnym pięściarzem. E, Vitor Belfort nigdy tym normalnym pięściarzem nie był, ale, ale się nadaje. W formie jest. E, Z tych wszystkich walk, dziwnych walk, których, których absolutnie nie lubię, ta walka mnie zainteresuje i od razu powiem, że ją chętnie zobaczę. Ze względu na to, co mówiłem na temat Belforta, mianowicie eksplozywny power. Ja wiem, że on ma czterdzieści cztery lata i ten eksplozywny power to już może jest e, melodia przeszłości, natomiast jak wszyscy doskonale wiemy, albo jak nie wiecie, to wiecie w tej chwili, power to jest rzecz, która ostatnia znika. Wystarczy popatrzeć na Foreman kontra Moorer. Power zawsze jest, więc tutaj jakby został, yy, dostałby czystą bobkę od, od Belforta De La Hoya, to jestem ciekaw, co zostało z De La Hoyi. Przypomnę, te trzynaście lat temu miał wybitą, e, wybity boks głowy przez e, Manny Pacquiao, gdzie był bardzo, bardzo bity Oscar De La Hoya. Jestem ciekaw, czy jak, jak to będzie wyglądało. Pojedynek ma się odbyć jedenastego września. Ja teraz chyba przy wszystkim będę mówił, że ma się odbyć, bo więcej jest dyskusji na temat zapowiadania walk niż mówienia o tym, że walki, walki będą. Ja nawet takiego tweeta chyba napisałem pa- parę tygodni temu, że, że warto przestać zapowiadać negocjacje, a, zapo- a mówić tylko i wyłącznie o walkach, gdzie kontrakty są już podpisane, bo na razie jest więcej zapowiedzi o oni negocjują, o oni nie negocjują, oni będą negocjować, niż zapowiadania, zapowiadania normalnych walk. Nie podoba mi się to, no ale taka jest specyfika boksu, a specjalnie dodałem, ma się odbyć jedenastego września, bo to jest produkcja Trillera. Trillera, który ma potworne pieniądze, potworne pieniądze to mieli, natomiast e, chyba już nie tak bardzo mają, bo z tego co słyszę na tym dwukrotnym e, przekładaniu pojedynku, mm, na który naprawdę ja czekałem, no bo z jednej strony wydawało się, że Kambosos, Kambosos nie powinien być w ringu z Lopezem, natomiast no, ja bardzo lubię Lopeza. Z kimkolwiek by nie wyskoczył Teofimo Lopez, to ja będę go oglądał. Kambosos nigdy nie przegrał, twardziej i tak dalej. Wygrałby to Lopez. Wiadomo, żeby to wygrał, natomiast walkę przekładano tyle razy, że z tego co słyszałem i czytałem, ponad pięć baniek poszło do tyłu. E, wszystkie koszty promocyjne, bilety. E, Słuchajcie, to nie jest tak, to wszystko zamawiasz do przodu, za to musisz zapłacić. Jak do walki nie dojdzie, to jedyni, którzy, nie, którzy na tym tracą, to są promotorzy. Ci, co sprzedają browar i oczywiście sami pięściarze. Natomiast wszystkie pozostałe rzeczy, które zostały zrobione, promocje i tak dalej, to, to musisz zapłacić. To nie jest tak, że telewizja powie, promowałeś tą galę, ale do niej nie dojdzie, więc nie musisz płacić. Nie, nie, to, to, to tak nie działa. Więc tam podobno piątka poszła. Do tego, do tego Teofimo Lopez mówi, że chwileczkę, ja do żadnej Australii kompletnie nie pojadę na walkę z Kambososem.
E, odpowiada mu szef Trillera Ryan Kavanagh, że co, jedziemy do, jedziemy do Australii, dlatego że ja straciłem już tyle pieniędzy, że, a tam mi dają tyle, że przynajmniej będę w stanie wyjść na zero. Na razie i promotor, i ojciec Teofimo Lopeza powiedzieli, że jak będziesz chciał walczyć w Australii, to będziesz walczył sam ze sobą, bo my tam nie jedziemy. Także to są te problemy Trillera, który ma w tej chwili. Dlatego o tym pojedynku Belforta z De La Hoją mówię na zasadzie ma się odbyć. E, natomiast czy się odbędzie, to zobaczymy, bo zawsze najważniejsze są pieniądze. Słuchajcie, chyba się zmieściłem w paru rundach, tak jak obiecywałem. Miłego wieczoru albo poranka, zależy, zależy kiedy oglądacie. Trzymajko i do następnego.